Offboarding i exit interview.
Czy to się różni?
No to są chyba dwie zupełnie inne rzeczy tak naprawdę.
Chociaż jedna się zawiera w drugiej albo jest ostatnim etapiem, etapem pierwszej.
Tak. Tak, offboarding, czyli sposób, w którym żegnamy klienta, pozwalamy mu odejść z naszej usługi, z naszej platformy czy produktu. A exit interview, czyli wywiad, w którym pytamy klienta, dlaczego nie spełniliśmy jego wymagań, albo dlaczego uznał, że ktoś inny spełni je lepiej.
Mhm. Czyli to może być ten ostatni krok dopełniający już offboarding tak naprawdę.
Tak. Eee, chyba najpopularniejszy przykład offboardingu to pomoc klientowi w wyciągnięciu jego danych z naszych systemów.
O ile nasz system nie jest tak bardzo szyty na miarę, że się po prostu nie da tego zrobić, ale w szczególności jeżeli mamy jakieś formaty, na przykład C S V, gdzie się da te dane wyeksportować do jakiegoś uniwersalnego formatu, albo po prostu bazujemy na otwartym oprogramowaniu, na jakimś open source, że możemy po prostu te wszystkie dane z systemu wyeksportować, no i czasami klient tego sam nie może zrobić. Trzeba go jakoś w tym wesprzeć, no i to mimo wszystko są jego dane. Na przykład to może być, dajmy na to w e-commerce, baza danych na przykład klientów, prawda?
Tak. Albo historia komunikacji, albo nagrania rozmów, albo projekty.
Tak, przykładowo. Tak. Może nawet być taka sytuacja, że będziemy temu klientowi do pewnego stopnia niewielkiego pomagać zmigrować się na jakieś inne rozwiązanie, bo to nie jest tak, że my palimy za sobą mosty i ten klient często odchodzi w negatywnych emocjach, prawda?
O tak, zdecydowanie. Znaczy, moje, z mojego doświadczenia częściej y, klientów wspierałem w przejściu na inną platformę, ponieważ w cudzysłowie wyrastali z mojej usługi, niezależnie od tego, czy to była usługa e-commerce'owa, komunikacyjna, czy jakiś jeszcze inny drobny inny soft, to, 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 to z reguły jest tak, że w pewnym momencie klient ma takie potrzeby, których nie chcemy albo nie potrafimy spełnić, albo wręcz wyrasta, nie? Czyli mam...
Przestaje się wpisywać po prostu w ten nasz model pracy.
Tak. Tak, tak. Czyli klient, nie wiem, przechodzi z poziomu, nie wiem, średniej firmy do poziomu enterprise, a my chcemy obsługiwać tylko średnie firmy, w związku z czym staramy się mu pomóc zonboardować razem z tamtą nową usługą i przenieść te dane.
Tak.
I to jest czasem taka projektowa praca porządna.
Bo na przykład... Tak, bo na przykład nie opłaca nam się wprowadzać jakichś tam zmian szytych na miarę. I to też jest fajne, bo taki klient nadal będzie mieć z nami dobrą relację, może nadal nasze narzędzie, usługę komuś polecić i tak dalej. I to jest właśnie tak, tak, takie najprostsze, to są najbardziej podstawowe etapy tego offboardingu, ale pogadajmy jeszcze o exit interview. Czy tą ankietę powinien w ogóle przeprowadzać opiekun, osoba, która pracowała z klientem? Jak myślisz według Ciebie?
To, to pewnie zależy od produktu. Może to w niektórych przypadkach przeprowadzać osoba, która pracowała z klientem, ale dla czystości sprawy i dlatego, żeby te, te, te informacje, które pozyskamy od klienta, były takie kaloryczne, to wa- warto, żeby ktoś, kto nie pracował z klientem, porozmawiał, bo jest w stanie wyciągnąć troszkę więcej informacji.
Tak. Ja wręcz bym zaryzykował takie stwierdzenie, że temu, kto miał kontakt z klientem wcześniej, ta osoba nie do końca będzie chciała pewne rzeczy powiedzieć, bo dajmy na to, że jeżeli jednym z powodów churnu, odejścia klienta jest na przykład, no beznadziejnie mi się współpracowało z, z opiekunem, był beznadziejny opiekun, no to przecież nie powie tej osobie w twarz, prawda?
Z konkretną osobą, z personal argument, tak.
A tak to mamy takiego mediatora, który może trochę tych informacji wyciągnąć od klienta, na przykład w formie rozmowy telefonicznej, czy umów-, umówionego wcześniej calla na przykład.
Ważne jest też to, po co robimy ten, dlaczego robimy e- e- exit interview, tak, że, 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 że te dane, które pozyskujemy w, w ostatnim wywiadzie z klientem, to powinny być dane, które pozwalają nam y, skuteczniej powstrzymywać resztę klientów przed odejściem, prawda?
A właśnie, od tego powinniśmy zacząć. Tak.
W takim najogólniejszym,
Tak. Ogólny zarys tego jest taki, że chcemy poznać bardzo dokładnie, możliwie w granularny, dokładny sposób poziomy churnu, po-, powody churnu. To jest najważniejsza rzecz, bo potem...
tak. Coś takiego, kat-, kategor-, ka-, coś, co możemy skategoryzować.
Dokładnie, bo wtedy możemy na przykład sobie stwierdzić, ok, najpopularniejszy jest powód churnu na przykład, e, nie wiem, sprzedano klientowi usługę, której nie mamy i wtedy się okazuje, że ej, sprzedawcy wciskają na przykład jakiś kit, prawda, bo sprzedają coś, czego nie ma, albo nie rozumieją produktu.
Mhm. Tak.
A może być najpopularniejszy na przykład powód pod tytułem, e, obsługa klienta mi się na przykład nie podobała, prawda? I wtedy automatycznie na bazie tych najpopularniejszych powodów odejścia jesteśmy w stanie potem minimalizować to ryzyko, bo się skupiamy faktycznie na tym konkretnym powodzie.
Poprawiać usługę, poprawiać produkt. Ja Ci powiem jeszcze, teraz mi się, jak to powiedziałeś, przypomniało mi się, że ja, ja mam taki problem i to w większości organizacji, z którymi współpracuję albo w których pracuję, że część klientów w momencie, w którym rezygnuje z usługi, przestaje się kontaktować, przestaje odbierać telefon.
Mhm. Zwłaszcza w low touchu, jeżeli nie mamy takiej indywidualnej mhm, komunikacji.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak. Czyli ma, ma, mam ileś tam procent organizacji, które są na tyle dojrzałe, że niezależnie od emocji, czy odchodzą źli na nas, czy nie odchodzą źli, ale po prostu zmieniają system, mówią okej, okay, jakby odpowiemy Wam, wygospodarujemy te dziesięć piętnaście minut na exit interview, odpowiemy albo możemy ankietę wypełnić, nie ma żadnego problemu, ale jest bardzo dużo firm, które po prostu są nie do złapania.
Mhm. Nieosiągalne są po prostu po odejściu.
Tak. No i wtedy, co wtedy?
Wtedy no, nie będziemy ich w nieskończoność spamować na przykład mailami czy takimi prośbami, no czasami trzeba się po prostu pogodzić z tym, że tych informacji nie dostaniemy.
Tak, albo tak jak kiedyś mówiłeś, że po prostu wiemy, bo ktoś, kto pracował z nimi, albo mamy to w ticketach, w historii komunikacji, ktoś, kto nie może zrobić, kto powinien zrobić exit interview, ale, ale nie ma jak go zrobić, być może powinien zrobić po prostu badanie na danych klienta, prawda?
Och, tak. Istniejących. Tak jest bardzo często w high touchu, kiedy pracujemy bardzo indywidualnie z danym klientem, to takie ankiety bardzo często nawet nie trzeba dodatkowo robić, bo te powody po prostu leżą na tacy i one już były na przykład wielokrotnie opiekunowi klienta zakomunikowane i po prostu nie trzeba ich w jakiś sposób dodatkowo badać.
Tak.
Ale wydaje mi się, że jeżeli mielibyśmy to zamknąć i podsumować, to chyba powiedziałbym tak. Jeżeli w Twojej organizacji nie robi się jeszcze exit interview, czy to w formie indywidualnego kontaktu, czy to w formie ankiety zautomatyzowanej, to fajnie by było zacząć to robić.
I jeżeli nie pomagacie klientowi odejść w fajny sposób i zmigrować sobie tych danych, to też warto zacząć to robić, żeby nie palić po prostu ze sobą mostów i tych relacji. I chyba tymi dwoma powodami myślę, że możemy podsumować ten dzisiejszy temat.
Dokładnie.
Masz coś przeciwko? No.
Nie mam.
Yy, I co?
I wydaje się, że jeśli chodzi o